Andrzej z Plutycz urządza casting na żonę. Za udział trzeba słono zapłacić. Andrzej Onopiuk, znany widzom programu Rolnicy Podlasie, postanowił zakończyć życie kawalera, ale w swoim unikalnym stylu. Zamiast tradycyjnych zaręczyn i ślubu, rolnik z Plutycz zaprasza na wesele bez panny młodej. Co więcej, wejście na tę nietypową imprezę wymaga zakupu biletu, którego cena przewyższa niejedną wypasioną imprezę w stolicy. Czy to nowy sposób na znalezienie miłości? Wesele odbędzie się 22 sierpnia w Ciemnoszyjach, w gospodarstwie Justyny i Łukasza, znajomych Andrzeja. To właśnie tam 42-letni rolnik zorganizuje nietypowe wydarzenie, które ma być jednocześnie zabawą i castingiem na przyszłą żonę. Kandydatki będą miały okazję poznać Andrzeja, a on ocenić, która z nich spełnia jego wymagania. A te są dość jasno określone. Musi być odpowiednia, normalna, nie po 150 kilo. Kolor włosów nie ma znaczenia, ale powinna znać się na gospodarstwie. Teraz nie szuka się Miss Polonii, ale dziewczyny, która pomaga w rolnictwie, wyjaśnia Andrzej. Ceny biletów na wesele Andrzeja z Plutycz wywołały burzę w sieci. Aby wziąć udział w tym nietypowym wydarzeniu, trzeba będzie zapłacić. Organizatorzy ustalili, że bilet standardowy, jak donosi Super Express, kosztuje 59 zł, a wejściówka VIP aż 100 zł. Ceny te wywołały prawdziwą burzę w mediach społecznościowych. Za co tyle płacić, po dyszkę powinny być, za drogo, ludzie nie przyjdą, komentują internauci na Facebooku. Pojawiają się także żartobliwe pytania, czy kandydatki na żony również muszą kupować bilety. Za tę cenę można spróbować tradycyjnych podlaskich potraw, takich jak sękacze, kaszanka czy kiszka ziemniaczana, regionalny przysmak. Dla odważnych przewidziano także labirynt w kukurydzy. Zamiast klasycznych obrączek, kiełbaska z grilla i pamiątkowy kubek. Będą tańce i śpiewy. Może w tej rozluźnionej atmosferze Andrzej z Plutycz znajdzie sobie w końcu wymarzoną towarzyszkę życia, nie tylko piękną, ale i robotną.